W Polsce, takim, jak w takim miejscu, w takiej soczewce skupiły się nie tylko nasze problemy związane z naszą suwerennością i z naszą wolnością wewnętrzną i ze stanem naszego społeczeństwa, ale one się wpisują w szerszy problem cywilizacyjny związany z konfliktem pomiędzy dobrem i prawdą, a współczesnymi teoriami, które, które chcą zniszczyć te nasze podstawy naszej, naszej wolności wewnętrznej i naszej suwerenności. Odnowa Zachodu, czyli odnowa tej naszej cywilizacji, a, a co za tym idzie jej no, jednego z podstawowych składników, jako, jakim jest istnienie wolnego, suwerennego państwa polskiego i narodu polskiego, według Weavera powinna polegać na przywróceniu właśnie czystości komunikowania się między ludźmi, czystości języka, piękna definiowania, powrotu do bardzo podstawowych wartości związanych z przekazywaniem prawdy. I mówi o tym, że ma być to prawdziwe informowanie o rzeczywistości. I widzimy z tych dwóch źródeł, to znaczy z tego źródła pochodzącego od Feliksa Konecznego i tego drugiego amerykańskiego źródła, który, którym ten człowiek zastanawiał się nad tym, jak ratować Zachód przed upadkiem, przed, przed bardzo niebezpieczną teorią postępu, która niszczy całe społeczeństwa. I to wszystko zbiegło się w temacie związanym z walką o telewizję Trwam. Ja o tym chcę mówić. To znaczy właśnie, że, że niejako symbolicznie sprawa wolności dostępu katolików, wolności w dostępie do mediów została zogniskowana w tej, w tej walce zostały zogniskowane najważniejsze problemy Zachodu. Jak wygląda, jak wygląda, proszę Państwa, krajobraz mediów, mediów w Polsce? Po pierwsze, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, po pierwsze mamy sytuację przejęcie przez obcy kapitał prasy i radia. To Państwo, mam nadzieję, o tym wiedzą. Wygląda to tak, że zaraz to Państwu na następnym slajdzie pokażę. Agora, polski koncern, ale szerzący idee, które na pewno nie są związane z cywilizacją łacińską i z podejściem katolickim do świata, jest największym wydawcą prasy, prasy dwieście dziewięćdziesiąt siedem milionów egzemplarzy rocznie wydawanych w zakresie Gazety Wyborczej, bezpłatnego metra i rozmaitych tygodników, miesięczników i innych pism ilustrowanych, których bez liku również ten koncern wydaje. Koncern Ringier Axel Springer Polska, własność w połowie szwajcarska, w połowie niemiecka, wydawca, proszę Państwa, Newsweeka, wydawca Wydawca Faktu, tabloidu i wydawca dziennika Gazety Prawnej oraz wielu jeszcze innych tytułów. Polska Presse, grupa kolejna, właściciel wielki koncern niemiecki, międzynarodowy koncern niemiecki, który w tej chwili przejął całą prawie prasę lokalną, której z kolei nie ma grupa Media Regionalne. To jest w, w tej chwili jeszcze fundusz brytyjski, ale, ale już niedługo mówi się, że zostanie to zakupione przez któryś z koncernów niemieckich. I grupa Murator, na dole mamy symboliczna wręcz, to jest Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe, czyli stary beton komunistyczny, który się uwłaszczył na rynku rozrywki w Polsce i wydaje Super Express, wydaje, proszę Państwa, liczne tygodniki, miesięczniki i inne czasopisma ilustrowane. Jest również, co da, o czym dalej będziemy mówili, bardzo silnie obecny na rynku radiowym i właścicielem czterdziestu procent rynku hazardu w Polsce. Wracamy do poprzedniego. W telewizji mamy oligarchię postkomunistyczną, ponieważ mamy oligopol w postaci telewizji Polsat, która została utworzona przez Zygmunta Solorza-Żaka i w tej chwili jest jednym z najsilniejszych graczy na rynku telewizyjnym. Mamy T V N, który jest również własnością no, spółki ludzi, którzy wyszli z establishmentu komunistycznego. Kolejne elementy tego, tego krajobrazu mediów w Polsce są jasne, to znaczy to jest Radio Maryja, Telewizja Trwam, Nasz Dziennik, czyli można powiedzieć grupa mediów katolickich, które utrzymywane są całkowicie przez tych, którzy są ich słuchaczami, odbiorcami, czytelnikami. Do tego, do tej grupy należy dołączyć również tygodniki, takie jak Niedziela czy Gość Niedzielny, które są jednymi z najbardziej poczytnych tygodników w Polsce. To trzeba o tym pamiętać, że na pierwszym miejscu jest Gość Niedzielny. Niedziela również sytuuje się w pierwszej piątce najbardziej czytanych tygodników opinii w Polsce. Czyli tam, gdzie ludzie mogą...
Przepraszam, można ten slajd poprzedni y, pokazać na chwilę? Dziękuję.
Gazeta Polska oczywiście jest w tej grupie mediów, które się wyłamują z tego, z tego krajobrazu ponurego, mediów uzależnionych od różnych wpływów politycznych, postkomunistycznych. Cechą me- rynku medialnego w Polsce jest również brak niezależnych mediów lokalnych i w związku z tym zniekształcony obraz rzeczywistości, gdzie ideologia lewicowo-liberalna w znaczeniu amerykańskim, czyli postępowa, jest nadreprezentowana. Mamy jeszcze sytuację taką, że właściwie niezależne media mogą się pojawić w zakresie elektronicznym tylko w internecie, dlatego że wszystkie częstotliwości telewizyjne Do tej pory zostały rozdane w ramach tego, tej gru-, jednolitej grupy ideowej i własnościowej. O tym jeszcze będziemy mówić, a wszystkie częstotliwości w radiu również zostały zagarnięte przez spółki najpierw polskie, które potem zostały przejęte przez spółki zagraniczne. Radio R M F jest własnością niemieckiej spółki Bauer, która jest również czołowym wydawcą czasopism w Polsce, trzydzieści trzy tytuły w segmentach kobiecym, młodzieżowych, telewizyjnym, motoryzacyjnym, informatycznym i gier komputerowych. Radio Euro Z, czyli własność spółki Euro Z, to jest francuski koncern Lagardère, światowy wydawca czasopism, obecny na rynku polskim także przez wydawnictwa Larousse i Wiedza i Życie. Spółka Time, to jest ta sama, która wydaje tego Muratora i Super Express, to są właśnie Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe, która również wydaje dziesięć miesięczników, ale także jest właścicielem Radia S K, jednego z największych nadawców radiowych w Polsce i otrzymała, jak Państwo wiedzą, te dwa miejsca w multipleksie cyfrowym, które, w których przegrała tą, w cudzysłowie, przegrała rywalizację Telewizja Trwam. Czyli Polo T V i S K T V są własnością tego właśnie koncernu Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe, które, które tutaj, który tutaj występuje pod nazwą Time. To jest gąszcz, w którym się ciężko rozeznać, ale dobrze, żeby Państwo zapamiętali, że ta grupa, powiedzmy w cudzysłowie hazardowa, z, ze starego, starego układu nomenklatury komunistycznej jest bardzo silnie obecna już w tej chwili nie tylko na rynku prasy, tam gdzie jest Super Express, na rynku, na rynku radiowym, tam gdzie jest Radio S K, ale również na rynku telewizyjnym, bo aż dwa miejsca w multipleksie, pierwszym multipleksie cyfrowym ta grupa, której do tej pory w telewizji nie było, dostała właśnie aż dwie telewizje, telewizja z disco, telewizja z muzyką rozrywkową, dwie dostały na tym multipleksie miejsce. I wreszcie spółka Agora, ta, która wydaje Gazetę Wyborczą i bezpłatny tygodnik Metro, również jest, jest wydawcą, jest obecna na rynku radiowym. To jest Radio Złote Przeboje, Radio Tok F M i Radio Młodzieżowe Roxy. Czyli bardzo wiele stacji radiowych w Polsce również należy do tego samego właściciela co Gazeta Wyborcza. Mamy jeszcze oczywiście związki tych wielkich koncernów medialnych z internetem. Radio R M F ma portal Interia, czyli ta spółka niemiecka Bauer, która <laughs> wydaje wiele czasopism w Polsce, która kupiła Radio R M F, również ma jeden z największych portali internetowych w Polsce o nazwie Interia. Grupa Eurozet jest obecna właściwie tylko z szeroką ofertą kanałów muzycznych, natomiast grupa Agora, tutaj jest błąd na tym slajdzie, portal onet kropka p l został zakupiony właśnie przez niemiecki koncern, który wydaje prasę w Polsce, czyli ci od, od, od prasy w polskiej, Ringier Axel Springer, czyli, czyli tabloid Fakt oraz dziennik Gazeta Prawna oraz wiele tygodników w Polsce, kupili również portal Onet od spółki I T I, czyli właściciela T V N-u. Mamy jeszcze...
Przepraszam, to my mamy jakieś teraz ogólnokrajowe takie media w ogóle?
My to znaczy?
My to znaczy, no patrioci powiedzmy,
Polacy.
No właśnie, właśnie, właśnie ten krajobraz jest dosyć ponury, ale właściwie w tej chwili, jeżeli chodzi o media ogólnokrajowe, to, to właściwie mamy tylko pod względem radiowym Radio Maryja, pod względem telewizyjnym mamy telewizję Trwam, pod względem prasy mamy nasz dziennik Gazetę Polską Codziennie i tygodnik Gazeta Polska.
to skrzydło.
Mamy pod względem redakcyjnym mamy mamy tygodnik Uważam, że i, i wiele innych, które nie będę wymieniać, ale mniej można popula- może popularnych. Natomiast mamy właściwie tylko portale internetowe, prawda, które są powiązane z tymi, z tymi, z tymi mediami, a więc niezależna kropka p l, a więc w polityce kropka p l na przykład, prawda? To myślę, że ta lista mogłaby przez Państwa być uzupełniona jeszcze o inne elementy. Natomiast czegoś takiego jak silne medium w postaci silnego koncernu, który miałby tak wiele wątków, jak mają Agora, jak ma Ringier Axel Springer, czy, czy jak mają Z P R-y, czyli ta, ta hazardowa, hazardowy koncern lewicowy, to tutaj nie ma żadnego takiego silnego podmiotu, który po stronie, powiedzmy, patriotyczno-prawicowej był, miałby tak, tak dużo w swoim stanie posiadania. Bardzo ważny jeszcze jest ten, kto pośredniczy w dostarczaniu treści medialnych. I tutaj chciałam Państwu pokazać coś takiego jak platformy satelitarne, co z Państwa punktu widzenia jest ważne, ponieważ, ponieważ do Was docierają przez internet i przez, i przez satelitę rozmaite treści. Otóż w, po, w Polsce właściwie platformy satelitarne zostały op- opanowane przez dwa koncerny medialne. Pierwszy to jest cyfrowy Polsat, który ma aż trzy i pół miliona abonentów swojej platformy satelitarnej i taki właściciel platformy satelitarnej ma ogromny wpływ na to, co ludzie oglądają, dlatego że sprzedaje pakiety. I albo w tym pakiecie najtańszym dopuści media niezależne, albo ich nie dopuści, albo w telewizja Trwam będzie dostępna przez te pakiety, albo nie będzie dostępna, prawda? Więc to jest bardzo ważny Takie sito, przez które przechodzą media docierające w telewizji. Drugim, drugim takim podmiotem, który jest obecny bardzo silnie na tym rynku satelitarnym, jest Franc- przez właściciela francuscy, bo Cyfrowy Polsat, no to po nazwie Państwo poznają, że to jest Zygmunt Solorz i, i, i telewizja Polsat. To jest Cyfra Plus, która się szykuje, ostrzy sobie zęby, żeby przejąć T V N. Dlatego, że już przejęła tą trzecią na naszym slajdzie platformę satelitarną N. Już jest podpisana umowa zakupu tej, tej stacji i opcja do zakupu akcji T V N-u. Więc to ci Francuzi pod nazwą Cyfra Plus we, prawdopodobnie wejdą na nasz rynek telewizyjny, korzystając z rozsypki, w jakiej pod, poddaje się telewizja T V N i koncern I T I, który jest bardzo zadłużony, także że praktycznie można powiedzieć, że ledwo zipie. Mimo że ma jakiś taki tymczasowy stan finansowy dobry, to jednak ciąży bardzo duże zadłużenie na, na, na tej spółce i prawdopodobne będzie, że będzie przejęta przez, przez właśnie Francuzów. E, zaraz, bo to się w drugą stronę się przewinęło, przepraszam. E, bardzo ważnym pośrednikiem są również operatorzy kablowi w Polsce, bo to oni z kolei mają kolejną, o ile platformy satelitarne docierają do jednej trzeciej około gospodarstw domowych w Polsce, to o tyle kolejna jedno, jedna trzecia to są operatorzy kablowi. I tutaj również mamy pewnego rodzaju oligopol, czyli kilka, kilka spółek zajęło prawie cały rynek. To jakbyście Państwo podliczyli sobie te procenty, to pierwsza czwórka Wam wyjdzie ponad osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent. To jest U P C Polska, to jest wielka globalna firma amerykańska, Liberty Global, jest właścicielem firmy U P C, która jest obecna pod różnymi postaciami w różnych krajach świata, od Ameryki Południowej przez Azję a, aż do Europy. To jest spółka Vectra, która ma siedemnaście procent rynku. Spółka Multimedia Polska, już jest ten slajd nieaktualny, bo już doszło do fuzji firmy Aster z firmą U P C, która w tej chwili łącznie ma półtora miliona gniazdek do swojej dyspozycji. I to jest też znowu ważny pośrednik, bo skoro jedna trzecia gospodarstw za ich pośrednictwem kupuje sobie programy telewizyjne, to też jest ważne, które kanały telewizyjne w jakim pakiecie zostaną umieszczone i za ile pieniędzy. Była wielka sprawa konfliktu właśnie.